Yo, siemanko, z tej strony WolfGame. Dzisiaj zagram sobie w Jedi Survivor. Tak, to jest nowa seria, ale tą naszą starą serię będziemy dalej kontynuować, tylko dzisiaj zajmę się za ten odcinek, a w następnym odcinku, czyli jutro, wejdzie Rise of the Tomb Raider, albo może dzisiaj nawet, ale nie sądzę, może jutro będzie. Tak, rozpoczniemy nową przygodę. To jest druga część, to jest ta najnowsza Star Wars do tej pory, ale niedługo będzie jeszcze nowy Star Wars taki. Nie wiem, nie znam się za bardzo, ale rozpocznijmy nową przygodę. Znaczy naszą pierwszą przygodę. Bo jeszcze w to nie grałem nawet, ale pierwszą część grałem, a to jest druga, jeszcze nad nią nie grałem. I tutaj rozpoczynamy przygodę naszą pierwszą. I rozpocznijmy. Zostawcie na start suba, łapkę w górę. Ja się w komentarzu, czy chcecie widzieć w przyszłości tą pierwszą część. To jest druga część, która ma już parę miesięcy. Naszą przygodę Jedi. Zresztą to jest jakaś Imperatora już, bo widać symbol Imperium.
Ciekawe, jak nas schwytali w ogóle. W przyszłości się dowiemy na 100%.
Ten obszar jest zamknięty. Podaj cel wizyty.
Pokaż mu.
Nie wierzyłem plotkom. Jedi. Do tego wzięty żywcem.
Senator się nas spodziewa.
Możecie przejść. Nie chcemy, żeby senator czekał. Tak.
O.
Szkoda, że nie umarłeś razem z resztą, zdrajco.
Więc, gdzie przekazanie?
W dokach.
Takie transakcje najlepiej robić skrycie.
Jasne. Ale co powstrzymuje senatora, żeby nas nie uwięzić i wyrzucić do lotpasa?
Nie chcę, żeby to wyszło na jaw.
Dokładnie tak.
Ignoruje inkwizytorów? Próbuje przyćmić Vadera? Facet niebezpiecznie się bawi.
Tak jak my.
No, jesteśmy schwytani. Świetnie.
Ta dzielnica jest odcięta. Rozkazy senatora.
Tędy. Idziemy naokoło.
No pewnie poznamy w tym odcinku tego senatora. 100%.
Jak szczury w labiryncie. Nie podoba mi się to.
Trzymaj się planu, będzie dobrze.
Jeśli na tym zarobię.
Zamknięty. Rusz się.
Mam swoje prawa.
Odejdź stąd, albo cię zawiniemy.
Jesteśmy obywatelami. Nie możecie nas tak traktować.
No, Imperium też tak chce.
Poziom 2046 pamięta lepsze czasy.
Wojna kosztuje, ktoś musi za nią płacić.
No.
Niełatwo jest w tej galaktyce zarobić na chleb.
Nie według propagandy.
Cicho tam nie.
A, to ten senator.
Nie wierzę, że za chwilę spotkam senatora.
Ostatnio rzadko pokazuje się publicznie.
Dobrze, że dla nas robi wyjątek.
Cóż, mamy coś, co zapewni mu przychylność imperatora.
Guetro.
Widzę. Skanowali to już na posterunku.
Spokojnie. Senator tylko się upewnia, że wszystko przebiega uczciwie. Pora lecieć.
Uwaga! Z rozkazu senatora Sejdziana na poziomie 2046 wprowadzono godzinę policyjną. Opuścić ulicę i pozostać w schronieniach do odwołania. Patrole porządkowe będą zatrzymywać i aresztować wszystkich, którzy się nie dostosują.
Chodź tu, Jedi.
Wow.
Reszta zostaje tutaj.
Nie tak się umawialiśmy.
Umowy się zmieniają.
Ale nie ta. Jadę z wami albo zasuwamy na piechotę.
Tylko ty. Reszta musi poczekać.
Terrorysta.
Pozwolisz mu się tak nazywać?
Wystarczy.
A więc gdzie go znalazłeś?
Na nocnym targu. Próbował kupić skrzynię bomb elektroprotonowych od czariańskiego handlarza.
Jak ci się udało go schwytać?
Jedi muszą spać tak samo jak my.
Jak senator weźmie cię w obroty, to pożałujesz, że żyjesz.
Zawsze miło spotkać sympatyka.
A gdzie on idzie?
Jedi.
Ech, posłuszni.
Pilnuj własnych spraw.
To jest moja sprawa. Więzień musi być w nienaruszonym stanie.
Senator chciał dostać więźnia żywego. Przecież oddycha. Czyż nie?
Droidy.
Kupię to teraz.
Au!
Dystrykt bezpieczny?
Tak, senatorze.
Oby tak było. Psy Vadera zawsze gdzieś węszą. Jedi to ostatnio rzadka zdobycz. Co jeszcze mi przyniosłeś? Zapłaćcie mu.
To była przyjemność, senatorze. Mam nadzieję, że nie ostatni raz robimy razem interesy.
Renegat Jedi Cal Kestis. Zdążyłeś wyrobić sobie nie lada opinię. Sabotaże w magazynach broni, zakłócenia dostaw zaopatrzenia, obnoszenie się z tym przed dosłownie wszystkimi. Nieudany przewrót na Norsid. To twoja sprawka, czyż nie?
Czego chcesz, senatorze? Mam się przyznać? I tak już wiesz, że pracuję z Saw Gerrerą.
Zanim oddam cię w ręce imperatora, doprowadzisz mnie do pozostałych Jedi.
Nie mogę. Zostałem sam.
<laughs> Nie ma sensu się opierać. Dowiem się tak albo inaczej. Czasami wystarczy porozmawiać, ale tam mam do dyspozycji zupełnie inne narzędzia. A może po prostu użyję tego? Miecza twojego mistrza. Jaro Tapala był zdrajcą, tak jak ty. I pomyśleć, że kiedyś dzieci będą nas pytać, cóż to za dziwna rzecz. Ten relikt wypaczonej instytucji zniszczonej przez swoją własną arogancję.
Wybiłam.
Wielu z nas wpada w pułapkę arogancji, senatorze.
Imperator nie będzie miał nic przeciwko, jeśli dostarczę cię w kawałkach. Co?
Naprawdę myślałeś, że dam się schwytać? Przechowujesz na swoim jachcie ściśle tajne dane wojskowe. I właśnie podałeś mi je na tacy. Dzięki, BD.
Spłoniesz za to.
To moje.
Trzymać tego Jedi!
No, tam to wszystko z Fallen Order. Z tej pierwszej części te ruchy.
To chodźcie po mnie!
No dobra. Dead. O.
To tyle, senatorze?
A, chciałem ten trik zrobić, czekajcie.
Pokaż się, a porozmawiamy!
A się nie da. Świetnie.
Udało się!
Czekajcie, muszę się przyzwyczaić to.
Powinienem się wycofać.
Ja musiał ten trik zrobić, ale nie dadzą mi. Dobra. Robię po prostu. Dobra, będę robił bez trików. O, kończyny też odpadają tutaj. W pierwszej części tak nie było. Atakujcie.
Nie wiem. Nie potrzebuję pomocy.
Dead. Już ucieka.
Nie tak prędko, senatorze. Dawaj, BD.
O.
Teraz leci do nas.
Nie dobrze.
A leci dość szybko. Za szybko! Uwaga!
<clears throat> To chyba nie było w planie. Nie taki był plan. Dobra.
Okej. Zdarza się. Musimy się dostać na jacht. Niewiele brakowało, mały. To nie twoja wina. Dogonimy jacht.
No, to co jest? A, spinaczka jest taka sama, jak w pierwszej.
Jego jacht zniknął. Widzisz? Nie ma go. Zgłoś to. A co z więźniem? Może jest u senatora. Może spadł. Muszę się upewnić, zanim wróci łączność z senatorem. Widzisz coś? Na razie nic. W dokach powinien być już cały pluton. Może to skoordynowany atak. Tak. Co to było?
Trzeba ruszać w
Zaraz wszyscy nas czekają. A, będzie ciężko. Nie trafisz mnie. Nie trafisz mnie. A, jednak trafił. No, jednak nas trafił. No i patrzcie, mamy skrzynię na start. Nie? Dawaj.
Nie mogę otworzyć. Nie masz jakiegoś sposobu, co?
W ogóle w tej części będzie bardzo dużo takich małych tekstów, których nie będę wam czytać. To będę wam po prostu zatrzymywał to. Żebyście mogli sobie film zatrzymać, to przeczytać. To będzie aż za dużo tego.
Musimy znaleźć ten jacht, zanim namierzy go Imperium.
Bo tych małych wpisów jest aż za dużo.
Zignorujesz bezpośredni rozkaz?
W tej grze jest bardzo dużo takich.
Nadciąga zagrożenie!
To trochę zajmie, jak ja będę wszystko musiał czytać. Te filmy będą po godzinę trwały. No ale znam te ruchy wszystkie w pierwszej części.
Mam tylko nadzieję, że dane wywiadowcze od senatora będą warte zachodu. Nigdy się nie poddajesz, co nie, mały?
Hop, hop, elo. No. No.
Widzimy cel? Jeszcze nie. Szybko! Jazda, jazda, jazda!
Możemy tu odpocząć, mały.
O, punkt zapisu. Umiejętności. O. Ale to są takie listki, nie jak w pierwszej części. No. Wypad. Trzymaj trójkąt, aby wykonać dalekie... Dobra. Przyda się.
Otwórz. No właśnie. Tutaj w ogóle trzymamy.
Nie, błagam.
A.
Walczyłem na wojnie. Wątpię. A teraz wypad. Rozkazy senatora. Dobra. Rozwalić ich.
O, Imperium nie zna litości.
Czego właściwie szukamy? Podejrzany jest mężczyzną. Ostatnio widziany w doku 27. Podobno to Jedi. Żartujesz, prawda? Na Coruscant? Nie mógł daleko uciec. Ale...
A, jeszcze.
Załatwię go!
Dobra, teraz nie tak przerywał mózg.
Jest mój!
A. Elo. No macie tutaj wpis mały. Możecie sobie zatrzymać filmik i przeczytać, jak mówiłem. Czy tam jest w ogóle? Czekajcie, zobaczymy i tak. O, jest. Jakieś, nie wiem co.
To chyba jakiś rzadki minerał.
Odłamek, odłamki priotynu. No tu będzie jeszcze jakiś. Ale czego to jest? Nie, może do ulepszania, nie wiem.
No, jest piękny.
No ja w przyszłości się dowiemy i tak.
Wróg? Tutaj? No dobra.
Dobra. A, to mapa, dobra, znamy też z poprzedniej części, znam to. Ale jak chcecie widzieć tą pierwszą część, to zostawcie suba w moim kanale.
Tam jest jacht. Wciąż dryfuje. I o to chodzi, Bidi.
O!
Zgarniemy go.
Te żółte linie to chyba to, gdzie jak podążaliśmy, patrzcie, tutaj zgarnęliśmy ten odłamek priotynu i tutaj <coughs> wrzuciliśmy, tak? Już dotąd. Tutaj jest jakaś ścieżka. Jest ten jacht. Dobra.
Idziemy coś zjeść po robocie? Jasne, chętnie wciągnę turbodoga. Podobno robią je ze skratów. To tylko plątka.
Nie.
Mogę go zdjąć. Moje szkolenie procentuje. Nie wierzę, że wezwali nas na dodatkową wartę.
Widzę ich.
Masa przestępców na ulicach ostatnimi czasy.
A! Proszę bardzo, druga postawa. W tej grze będzie wiele postaw. Jest druga. Wow, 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 wow. No. Kto atakuje?
W końcu się pomylisz.
O, patrzcie, w pierwszej części nie miało. Podwójny miecz, w pierwszej części podwójny miecz nie miał ataków wykończających.
Wygląda na to, że wszystkie odznaczenia będą moje.
Tutaj ma. Tutaj ma. Fajnie. Tutaj nic nie ma. Idziemy dalej.
Tutaj! Strzelać, by zabić!
A chłop z tym minigunem. To znamy z pierwszej części. A! Dobra. No, teraz do przodu. Let's go. Hop. <clears throat>
Jesteśmy coraz bliżej. Trzymasz się, BD?
Nie. Nie za bardzo.
Nie patrz w dół.
Wow. O nie.
Mam cię, zdrajco.
No co on tak stoi? Powinien go zaatakować. Co jest? Zabił go. Czemu go zabił?
Co ci tyle zajęło?
No wiesz, kręciłem się.
A, panowie się znają. Dobra.
Zwiedzałem sobie. Dawno nie byłem na Coruscant. Dzięki, Bode.
Taka robota, Kestis. Gdy zobaczyłem zapadający się dok,
To kolejny wpis.
pomyślałem, że ta akcja może się skończyć bardzo szybko.
Po co im to ułatwiać?
A!
Gdzie jest załoga?
Zmierzają na jacht. Tam się z nimi spotkamy. A, i brawo zabrania używania komunikatorów.
No to cisza na łączach. Brawo wie, co mówi.
No i odblokowaliśmy sobie skrót. Dobra. A więc to wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie drugi odcinek z tej serii. I do usłyszenia. Cześć. W następnym odcinku będziemy dalej za nim podążać. Biegnij sprintem, dobra, znamy to.
Kubi i Lis chyba już w tej chwili głodują.
To cześć.
Głodni Klatuinianie?